Witam Was serdecznie na kanale Kręte Ścieżki. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, dzisiaj jest niedziela, 2 lutego, jak wygląda teren po byłym Instytucie Medycyny Pracy w Sosnowcu. Tutaj przez ostatnie tygodnie trwały prace wyburzeniowe tego instytutu. No i na chwilę obecną tak to wygląda. Jeszcze kilka dni i sądzę, że już nie będzie nawet tego gruzu tutaj i ten plac będzie już wyczyszczony, jak to się mówi, do zera. Tutaj, gdzie jest ten dół, tutaj były ogromne fundamenty budynków. Tutaj też był taki sarkofag, w którym przechowywano materiały radioaktywne. No a tak to teraz już tu wygląda. Zerknijcie sobie. Tutaj taka ogromna maszyna, taka kruszarka, która kruszy te duże bloki takie betonowe na taki drobniutki gruz, który jest wywożony potem z tego placu budowy. No tutaj jeszcze mamy sporo takich dużych bloków betonowych, które są tu potem rozkruszane i tutaj możecie zobaczyć na takie drobne, no nie wiem, kamyczki, nie kamyczki, no takie kawałki gruzu jest to tutaj kruszone, no i potem ładowane do tych wanien i wywożone tutaj z tego placu. No tutaj mamy jeszcze pozostałe jakieś takie ogromne płyty betonowe, jakiś gruz, jakiegoś fundamentu, także też jeszcze jest to do rozkruszenia. No to przejdę jeszcze może z innej strony, żeby wam to też pokazać, jak to się tutaj prezentuje na dzień dzisiejszy.
Kiedyś, jak się tutaj szło tym chodnikiem, to był widoczny ten budynek. Możecie popatrzeć tam na wcześniejsze moje filmy, moje relacje. A teraz tylko tam jeszcze została taka kupa cegieł. No tutaj zobaczcie jeszcze tylko taka sterta cegieł.
No to sami widzicie, jak to teraz wygląda. Także już naprawdę niewiele zostało po byłym instytucie. No i moi drodzy, zobaczcie jeszcze, jak to wygląda z okna, z którego przez kilkadziesiąt lat patrzyłem na były Instytut Medycyny Pracy w Sosnowcu.